Cześć, witam was w pierwszym odcinku z gry World of Tanks. W pierwszym odcinku pokażę wam powtóreczkę. Nie będę oczywiście w tych seriach za bardzo nagrywał na żywo, wolę wam pokazać konkretne materiały. W pierwszym odcinku pokażę wam oczywiście, jak nazwa wskazuje, powtórkę. Jest to moja powtórka oczywiście. Jak widać mój nick, tak się w wocie nazywam. I powiem wam, że udało mi się nastukać mój rekordowy wynik na M sześć. Ogólnie tym czołgiem no nawalam spore wyniki. Widać mniej więcej po dwóch gwiazdkach na lufie. Są już trzy. No ale dobra. Jak widać na górze, już na początku przegrywamy o ilość H P. Przeciwnicy mają dwa tysiące ponad więcej. No to jest spora różnica. Praktycznie na szóstych tierach to są trzy ciężkie czołgi. Ale dobra. Przegrywamy już jeden do zera. Rambo wyskoczył, dostał. Jeden już kolejne heaviki. Oczywiście pojechałem tutaj specjalnie na przepychacz. W końcu jestem heavikiem, jako jedynym w sumie w drużynie. Oraz skitrałem się tutaj za góreczką z powodu tego, że mają dwie arty, a no jeśli gracie w World of Tanks, no to wiecie co arta potrafi zrobić czasem. O ile jej oczywiście fart to pisze. No właśnie przed chwilą widzieliście, jak go też od razu po moim strzale arta to sięgła. Widzicie, lepiej poczekać niż walić w skontowany pancerz. Wyjechał, oberwał i zginął, a tak to by odbe- zrykoszetował i by nam nic z tego nie wyszło. Dobra, dwóch kolejnych zawodników podjeżdża. Pierwsza z brzegu jest T jeden. Nasz kolega zginął. Dalej przegrywamy na ilość H P, chociaż trochę już się zmniejszyła różnica. Dlaczego waliłem M sześć, a nie T jeden? Bo to oczywiście groźniejszy przeciwnik. Suka wyskoczyła. S sto Y dokładnie. Ale nie trafiła. No jak widać my też nie.
I znowu oberwaliśmy. Ale lepiej oczywiście to sto obrażeń od tej jedynki oberwać niż dwieście pięćdziesiąt od M sześć czy czterysta od S U. Dobra, różnica w H P jest tysiąc dwieście około. Tutaj M sześć podjeżdża od lewej nas. Tej jedynki nie widać na razie i jest i ona. No a S U znowu nie tr-, czy to nie jest S U? Nie, K V jeden S. Nie przebił nas, my go tak. I M sześć już nie ma. Okej. Czekamy na rozwój wydarzeń. S U nie wyjeżdża, chyba się cofał. Więc można tutaj trochę śmialej wyjechać, wychylić się. I znowu nie przebił K V jeden S. Przednia płyta M sześć to jest no... nie jest nie wiadomo jaka, no ale daje radę. Tutaj mnie to zaskoczyło, co ta S U osiem tam robiła. Arta sobie tak po prostu wyjechała. I tutaj taki fart otrzymaliśmy z H E K za zero. Oraz cóż to Y mówi, że mamy aimbota. I dobrze, niech sobie mówi. Zawsze jak tak mówią, to znaczy, że i wkurzyliście, a to jak najbardziej dla was dobrze. Okej. Procent H P jest ogromna różnica. My mamy dwa tysiące, oni tysiąc, trzy tysiące siedemset. P-, lewą stronę wygrali mapki, naszą lewą. Trzech kapuje. Minuta tam skapowania. Mamy na razie cztery fragi, pięć czterysta W N osiem. No i teraz jest problem, bo trzeba to jechać skapować. Ale na szczęście mamy jeszcze S U osiem, która no naprawdę w tej bitwie pokazała klasę. Tylko i wyłącznie dzięki niej tak naprawdę taki wynik się udało zrobić oraz udało się po prostu wygrać tą bitwę. Gdyby nie ona, to zobaczcie teraz na minimapce, co ona robi. Jedzie tam.
Jeszcze pisze, żeby ją zabili zamiast kapować. Wyjechała. Jak widać, wyspotowała trzech, oberwała kilka razy. Zdekapowała i zabiła jeszcze jednego. Widzieliście, co zrobiła, nie? Po prostu idealnie postąpiła. No, napisała, że jest królem. Trzeba potwierdzić. Okej. Piąty frag wpadł. Mamy już dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt siedem damage'a. Ale nasze S U i jak Panzer cztery jakoś niezbyt się chłapią, żeby przyjechać tutaj pomóc. Da, na pewno są dwa czołgi na kapie. Na sto procent. Okej, jeden znaleziony. I trafiony. Jest jeszcze jeden. P Z trzydzieści pięć, trzydzieści osiem. No ale uciekł. Wyjechał z kapa. Dobra, zostaliśmy ja oraz czerwone S U, które ma dwieście pięćdziesiąt siedem W N osiem na trzy czołgi. W N osiem na razie na poziomie dziewięciu tysięcy. I pokazał się lajcik, tam uciekł. I nie udało się. Niestety. Dobra, teraz S U. Jak się nie mylę, będzie pisała, żebym jechał kapować. Dlaczego nie kapuję? Już mnie wyzyłałem od polskiego idioty. No ale niestety. Przeciwnicy sobie uświadomili, że muszą mnie zabić. I znowu od aimbota ten sam gracz. Okej. Su kapuje, a ja się tutaj postanowiłem przykampić sobie po prostu. To było dla mnie takie najodpowiedniejsze miejsce. Myślałem, że z prawej strony będą jechać. Bo w końcu z tamtej strony jechali. I jak widać, jadą.
What the fuck. No zginął po prostu. Jatisu. Palimy w gąskę. Udało się. Isu jest teraz przez chwilę bezbronna, K V jeden już podjeżdża. No i dobra. Su zdjęte. Czas na K V jeden. Niestety nie mamy już za dużo życia. Jesteśmy na jeden czy dwa, na dwa strzały dokładnie. A K V jeden jest na fullu. Więc no jest słabo. Ale niezbyt mądrze wyjechał, chociaż trafił nas i to jest problem. Już którego fartownie trafiliśmy po prostu. Rykoszet. I jest. Dziewiąty frag. W N osiem prawie szesnaście tysięcy. No i co? To by było na tyle. Tutaj akurat na tych powtórkach nie mogę wam pokazać wszystkich moich medali, bo niestety nie jestem do końca jeszcze ogarnięty w tych sprawach. Ale co, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba i napiszcie, czy chcecie kolejne odcinki z World of Tanks w moim wykonaniu. Wiem, że inni jeszcze youtuberzy mają oczywiście powtórki od was, wam pokazują coś w stylu pokaż co potrafisz u Fai, czy coś takiego. Jeśli będą na pewno chętni, to na pewno będą takie materiały u mnie też. To co, ja wam dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia. Cześć!